Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i w dzisiejszym odcinku wideocastu gry planszowe u Wookiego powiem o grze Dolina Kupców 2, opowiem też troszeczkę o dodatku Bobry. Dolina Kupców 2 jest to druga gra z serii Dolina Kupców, jest to niezależna gra, którą można łączyć z Doliną Kupców. 2 do 4 graczy, partia trwa 30 minut, chociaż z nowicjuszami, szczególnie w dużym składzie, może się przeciągnąć. No i mamy tutaj 6 zupełnie nowych talii i tą samą mechanikę. Zobaczcie, jak mniej więcej wygląda Dolina Kupców, a na końcu moja ocena. Tak wygląda rozłożona rozgrywka w grze Dolina Kupców 2. W tej Dolinie Kupców, podobnie jak w pierwszej części, mamy 6 różnych talii, z których wybieramy do gry tyle, ilu jest graczy plus 1. A więc grając teraz w 3 osoby, przygotowałem zestaw złożony z 4 talii i dwie pozostałe odkładam na bok. To wprowadza bardzo dużo różnorodności. Dodatkowo, jeżeli mamy zestaw bobrów, no to mamy kolejną talię i jeszcze więcej różnorodności w naszej grze. Jest to dynamiczna gra, w której budujemy naszą talię, zagrywając karty. Zagrywamy nasze karty, żeby wykonywać specjalne akcje trików i budujemy nasz stragan, niszcząc czy odrzucając nasze karty z ręki, bezpowrotnie usuwając je z naszej talii. A więc gracze decydują, kiedy chcą zacząć budować stosy na straganie, kiedy warto im kartę odrzucić i przybliżyć się do zwycięstwa, kiedy warto ją zagrać jako trik i skorzystać z jej funkcji i które karty warto kupić z rynku, na którym mamy dostępne zawsze 5 odkrytych kart do zakupu. Więc powiedzmy, że w pierwszym moim ruchu płacę 5 kart, w sumie 5 i kupuję sobie tą kartę. Przesuwam karty w prawo i pojawia się nowa na rynku, a ja dobieram karty tak, aby mieć w ręku 5. Rozpoczyna się moja nowa tura. Powiedzmy, że wszyscy gracze wykonali swój ruch i rozpoczyna się moja nowa tura. I teraz znów mógłbym kupić kartę, zagrać coś tutaj, a ja zagrywam trik, który przed chwilą kupiłem. Pozostali gracze mogą dobrać jedynie jedną nową kartę na koniec swojej tury i ta karta działa do początku mojej następnej tury. Leży ona przede mną i pamiętamy, że to działa. Wszyscy inni gracze mają teraz troszeczkę utrudnioną sytuację. Trik ma plus, więc jest kolejny mój ruch, czyli kolejna moja akcja, którą mogę wykonać. I zagrywam sobie tutaj na przykład chytrego sąsiada z talii pomocnych fęków. Podejrzyj karty w ręce jednego z pozostałych graczy, następnie możesz umieścić tę kartę na wierzchu swojej talii. A więc mogę spróbować coś przeciwnikowi ukraść. Znów jest plus, tą kartę po zagraniu odrzucam i moją trzecią akcją na przykład zagrywam tą kartę przed sobą jako pierwszy stos na moim straganie. Kończy się moja tura, dobieram do 5 kart, brakuje, a więc przetasowywuję mój stos kart odrzuconych I dobieram do 5 i w ten sposób mniej więcej rozgrywka wygląda. Budujemy talię, zagrywamy karty, przeszkadzamy sobie, rozwijamy coś i kto pierwszy zbuduje ósmy stos na straganie swoim, wygrywa grę. Proste, bardzo proste. Dolina Kupców 2 jest tym samym co Dolina Kupców, a Dolina Kupców podoba mi się bardzo. Sama mechanika najpierw może. Gra jest o tym, że budujemy talię i ją niszczymy i to jest ciekawe. Wiele kart, które kupimy, tak naprawdę użyjemy raz albo wcale. Inne karty będziemy używali kilka razy albo bardzo często, ponieważ tak sobie całą naszą strategię talii i ręki zbudujemy. I to jest naprawdę bardzo fajne. Nie ma oczywistych decyzji, nie ma też oczywistych sposobów na wygraną, ponieważ to ja decyduję kiedy i jakimi kartami buduję moje stosy na straganie. Czy od razu ścigam innych graczy, gdy oni coś robią, czy może próbuję zbudować taką talię, żeby karty jak najlepiej ze sobą działały, żeby efektywnie przeszkadzać innym. Fajne jest to, że mamy talie interakcyjne i takie, które interakcji nie wprowadzają w ogóle. I to jest naprawdę ciekawa opcja, że my decydujemy, jak interakcyjną chcemy mieć grę. Przemo na przykład nie lubi interakcji w tej grze, ja nie mam nic przeciwko, traktuję tą grę, jak można powiedzieć, raczej luźno, dlatego nie przeszkadza mi to, że ktoś mi coś zabierze albo ja komuś coś zabiorę. I to jest też ciekawe. Mamy też talię z lekką losowością albo nie musimy jej używać, a więc to od nas trochę zależy, w jaką grę zagramy, mając pewną mechanikę i talię do wyboru. Tutaj mamy 6 zestawów i te 6 zestawów jest naprawdę to jest coś ciekawego. Ja myślałem, że nie da się tutaj wiele wymyślić, ale mamy tak, mamy dziobaki, leniwce, krokodyle, fenki, tchórze i sowy. I wszystkie działają inaczej, i wszystkie działają inaczej niż to, co mamy w podstawce. Oczywiście nie ma olbrzymiego przeskoku, ale jeżeli masz Dolinę Kupców i lubisz tą grę, to to chyba musisz kupić, <laughs> ponieważ masz teraz no niezliczoną ilość kombinacji tego, jak sobie dobierzesz talię i w jaką grę de facto zagrasz. Czy będziesz miał kilka talii interakcyjnych i będziecie po prostu grali i przeszkadzali sobie. Może dwie talie, które wykorzystują kość, która wprowadza losowość, może kilka talii, które mają opóźnione działanie. To jest to, co jest chyba największe w tej drugiej części, to talie, które wprowadzają opóźnione, czy karty, które mają opóźnione działanie. I to dotyczy zarówno sumiennych bobrów jako dodatku, ale też na przykład, przepraszam, systematycznych bobrów, ale też sumiennych leniwców na przykład. Mamy też na przykład fenki, które mają wpływ na mnie i na wszystkich. Mamy sowy, które są reakcją na działanie innych graczy. Mamy krokodyle, które są interakcyjne, tchórze, które są oparte na pewnej losowości i dziobaki, które pomagają nam lepiej kontrolować naszą talię, dobierać karty albo przygotowywać karty, układać na wierzchu talii i tak dalej.
6 bardzo różnych talii, bardzo fajnych. Jeżeli nie masz Doliny Kupców, to czekając na Dolinę Kupców, kup sobie dwójkę i później jak wyjdzie dwójkę, kup sobie jedynkę i możesz je łączyć. Jak masz Dolinę Kupców, kup sobie to. Chyba że już teraz wiesz, że to nie jest twój styl gry. I na pewno to nie jest gra, która trafi do wszystkich. Ona trafi do tych, którzy lubią gry karciane, lubią proste gry, które dają sporo możliwości, sporo główkowania. Dla tych, którzy nie boją się takiego właśnie nowego trochę podejścia do gier, gdzie niekoniecznie chodzi o najlepsze karty, ale o najszybsze zbudowanie tych stosów. No i też dla tych, którzy... Tu interakcję jednak chyba troszeczkę trzeba lubić, no chyba że będziemy bardzo tych interakcyjnych talii unikali i tam nijak sobie przeszkadzać nie będziemy. Tak czy siak, mi Dolina Kupców niezmiennie bardzo się podoba i dostaje ode mnie 5 na 5 jako wyjątkowa gra, jako coś zupełnie innego od tego, co gry karciane, szczególnie od tego, co gry karciane deck buildingowe oferują. No i też, jeżeli nie macie, to polecam Wam kupić bobry. Talia bobrów to karty z pewnym opóźnionym działaniem, które zagrywamy i one czekają na pewne wydarzenie, tak? Na przykład zakupię kolejną kartę, to ta karta działa i wtedy ją dopiero odrzucam na discard. Więc znów kolejna nowa rzecz w tej serii Doliny Kupców, którą warto mieć, żeby sobie grę urozmaicić. Jedyne, czego żałuję, to to, że bobry nie mieszczą się niestety do pudełka, a więc trzeba je albo nosić osobno w woreczku, albo pogodzić się z tym, że wieczko nam będzie się tak prawie domykało. Tak czy siak, Dolina Kupców polecam, Dolina Kupców 2 polecam, bobry też polecam. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.
Fire burning in the street, dancing clubs in the heat. Fred Astaire, Charlie Chaplin, feeding up and smoothing Redman, Batman took a holiday. Spider-Man from falling sky, chaos rules the one way.